Chociaż przemienienie, uroczystość przemienienia Pańskiego świętujemy w innym okresie, to jednak w Wielkim Poście liturgia stawia przed nami tę Ewangelię w relacji świętego Marka na temat tego wielkiego wydarzenia na górze Tabor. Myślę, że to jest szalenie istotne, dlatego że liturgia będzie nam mówiła, że to doświadczenie ma nas przygotować, miało przygotować apostołów, ale też dzięki liturgii nas na te wydarzenia, które będą towarzyszyły Jezusowi przy Jego śmierci, męce i zmartwychwstaniu. Zresztą apostołowie już o tym z Jezusem chwilę przedtem rozmawiali. Myślę, że dzisiaj jesteśmy postawieni w takiej sytuacji, że znamy to wszystko, co się wydarzyło wokół krzyża, śmierci Pana Jezusa i wiemy, że apostołów to nie za bardzo przygotowało, że święty Piotr zaparł się Pana Jezusa, inni uczniowie pouciekali, ale mimo wszystko to doświadczenie przemienienia i ujrzenia chwały Bożej jest szalenie istotne i dlatego warto zwrócić na trzy aspekty, moim zdaniem bardzo ważne trzy aspekty dzisiejszej Ewangelii. Pierwsze to doświadczenie ujrzenia chwały Bożej. Piotrze rodzi to niesamowitą przemianę. Zobaczcie, że wielu kaznodziejów trochę naigrawa się, trochę się podśmiechuje ze świętego Piotra, kiedy porównują go do takiego Filipa z Konopi. Wyskakuje i mówi: Panie, dobrze, że tu jesteśmy, postawimy trzy namioty. Jeden dla ciebie, drugi dla Mojżesza, trzeci dla Eliasza. Tak myślę, że nie ma co się z niego podśmiechiwać. Myślę, że to jest dobre doświadczenie. Zresztą, jeżeli pojedziecie dzisiaj na górę Tabor, pójdziecie do bazyliki, która tam jest postawiona, to właśnie ta Bazylika Przemienienia Pańskiego ma w sobie te trzy kaplice. W nawie głównie, główne, głównej nawie Przemienienie Pańskie dotyczące głównie osoby Jezusa, ale są też kaplice Mojżesza i Eliasza. Święty Piotr miał bardzo dobre doświadczenie, że miał takie doświadczenie chwały Bożej, które mówiło mu: zostań tu. Nie? Miał w sobie takie przekonanie, dobrze mi jest tutaj. To jest takie przekonanie, którym my sami doświadczamy też wartości. Kiedy spotykam się z jakąś wartością, Jadę w piękne miejsce, nie chcę z niego uciekać. Chcę tutaj pozostać, dobrze mi jest tutaj. Kiedy spotykam się z człowiekiem, który jest dla mnie ważny, nie chcę go zostawiać. Chcę z nim być jak najdłużej. Nie? Kiedy doświadczam Boga żywego w moim życiu, nie chcę, żeby to doświadczenie się tu i teraz zakończyło. Nie? Zostańmy tu, nie odchodźmy, tu jest dobrze, nie potrzebujemy nic więcej. I to doświadczenie trzeba odczarować. Święty Piotr miał bardzo dobre doświadczenie. Bardzo dobre rodziły się w nim pragnienia, żeby pozostać jak najdłużej w miejscu, czy pozostać w tym doświadczeniu, które mi daje spełnienie. Myślę, że za każdym razem, kiedy spotykamy się z Panem Bogiem, doświadczamy Jego, konkretnie Jego obecności, Jego mocy, Jego łaski, Jego chwały, to chcemy, żeby ta chwila trwała jak najdłużej i żeby nas nie opuszczała. Zresztą niejednokrotnie przychodzicie do nas i mówicie, że kiedyś mieliście takie doświadczenia, a teraz jakoś się to gdzieś zagubiło. Myślę, że warto zbierać jak najwięcej takich wzruszeń, takich doświadczeń, mieć je w pamięci, szczególnie na ten czas, zachować je, kiedy będzie trochę gorzej, kiedy będziemy o tym gdzieś może podkopani, nie będziemy do tego przekonani. To jest pierwsza rzecz. Druga, nie mniej ważna, myślę, że o wiele bardziej, bo tak Jezus prowadzi, to jest doświadczenie zmiany. Mówi się w teologii klasycznej, że Bogu nie ma zmiany, nie? Że Pan Bóg jest, jest niezmienny. A jednak w tym doświadczeniu Jezusowym niejednokrotnie będziemy widzieli przemianę. Ta przemiana dokonuje się ze względu na miłość. Ta przemiana dokonuje się w relacji. Pan Bóg na tyle kocha człowieka, że będzie robił wszystko, żeby być coraz bliżej nas. Dlatego staje się człowiekiem i w Bogu dokonuje się taka zmiana. W ten sposób możemy powiedzieć, że Chrystus staje się człowiekiem. Nie? Chce być konkretnie w tym czasie z ludźmi. Ale to jest tylko i wyłącznie konkretny czas. Jezusowi było mało. Chciał być blisko nas, dlatego w nim dokonała się kolejna zmiana. Pozostał z nami w Eucharystii. Nie? Możemy nie tylko spotykać się z Nim w konkretnym czasie, takim historycznym, ale możemy się z Nim spotykać w każdym czasie i w każdym miejscu.
Bo tak dzieje się z tym, który kocha. Nie? Bóg robi wszystko z miłości do nas. Nie? Pokazuje, ją udowadnia. Jeżeli nie z tej strony, to z drugiej. I odpowiedzią na Jego miłość może być, też powinna być zmiana, która dokonuje się w nas. Tak się dzieje z ludźmi zakochanymi. Kiedy ludzie się zakochują, to dokonują w swoim życiu przemiany. Nie? To miłość ich porywa do tego, żeby się zmienić. I myślę, że jeżeli jakakolwiek ma być nasza odpowiedź na Jezusowe doświadczenie Jego chwały, to może być tylko nasze w Nim zakochanie. Ale to wymaga wysiłku, dlatego chcę powiedzieć o trzeciej sprawie, czyli o górze. Nie? Ta góra Tabor będzie nas prowadziła do góry Golgoty. Nie? Ta liturgia nas prowadzi, że ta góra Tabor będzie nas prowadziła na górę Golgotę. To wiąże się z jakimś wysiłkiem. Nie? Ten wysiłek ma to do siebie, że musimy wejść na górę. I podobnie jest z Panem Bogiem. Nie? Pan Bóg nas nie pozostawia tylko i wyłącznie na jakimś jednym doświadczeniu. Nie? Trochę jak taki dobry nauczyciel, który prowadzi swojego ucznia. Nie? Możemy być w tym miejscu, gdzie mm, nauczymy się rozwiązywać zadanie domowe, matematyczne może z trzema niewiadomymi, ale przez całą naszą edukację nie możemy tylko i wyłącznie na tym poprzestać. Nie? Dobry nauczyciel będzie wykorzystywał to. Dobrze, że się nauczyłeś, bardzo dobre to jest, ale idźmy dalej. Nie? I tak samo z Panem Bogiem jest. Nie? Że Pan Bóg będzie nas prowadził przez różne, różne doświadczenia. Nie? Nie, nie poprzestanie na tym jednym doświadczeniu chwały Bożej. Dobrze, że tu jesteśmy, ale idziemy dalej. Nie? Pan Bóg będzie nas prowadził przez róż, różne doświadczenia i będzie tam pokazywał nam swoją obecność. I myślę, że to jest Ewangelia właśnie o tym, żebyśmy mieli w sobie takie święte przekonanie o tym, że Pan Bóg nas prowadzi. Prowadzi nas przez góry. To wymaga od nas pewnego wysiłku i współpracy z Jego łaską. To doświadczenie świętego Piotra, bardzo dobre doświadczenie. Doświadczenie, które pozwala mu zobaczyć Boga żywego, Boga wraz z Jego chwałą. Nie może w nim pozostać tylko i wyłącznie na tym poziomie. Pan Bóg chce go porywać dalej, chce go prowadzić. Myślę, że te doświadczenia też tego, że Pan Bóg z miłości pokazuje się z jednej strony, z drugiej strony, jest taką okazją do tego, żeby nam przypomnieć i takim zaproszeniem, że Miłość nas ma popychać do zmiany, że miłość w wierze ma nas jakoś odświeżać i prowadzić do Boga nie tylko w jednym, tylko i wyłącznie doświadczeniu. I ostatnia rzecz to wysiłek, który bardzo warto włożyć dla przejścia tego życia na tym świecie z Panem Bogiem wraz z Jego obecnością w różnych naszych doświadczeniach, a On będzie nas zapewniał o swoim prowadzeniu.